Witam serdecznie na kolejnej premierce, wznowieniu Super Trzynastki. Jest to ostatnia premierka w maju, teraz aż w czerwcu będziemy mieli premierkę. Ja kupiłam 10 sztuk, wkład 20 zł, bo zdrapka kosztuje 2 zł. Tabela wygranych wygląda w ten sposób, 9 stopni, od 2 zł do 75 tysięcy. I tutaj po prostu szukamy trzynastki. Nie ma żadnej kolorowej trzynastki, która by mnożyła. Po prostu szukamy czarnej trzynastki. I zaczynamy. Numerki będę mówić po kolei, jak będę drapać, bo mam takie pomieszane. Widziałam, że pani mi podała. I zaczynam od numeru 15. Czy mi się tu pojawi jakaś trzynastka? 55, 32, 20, 46, 51, 26 i 37. Nie ma. Kolejna numer 14. 43, 41, jak wysoko. 16, no trochę niżej. Zeszli, ale w trzynastkę i tak nie trafili. Jest pusto. Kolejna numer 13. No to w trzynastce powinna się pojawić trzynastka i jest. <laughs> Kolejna, kolejna, kolejna. Patrzcie, same trzyna... Nie. Już myślałam, że cała poleci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ładnie. I tutaj 2, 5. 2, 2, 2 i 2. To ile ja tu mam? 5, 7, 9, 11, 13, 15 złotych. Wow, ale ładnie. 20 złotych wkład, a ta już daje 15. 2, 4, 6, 8, 10, 15. Dobrze policzyłam. I kontrolne PP. Ale ładna zdrapka. A tak się źle nastawiałam na tą premierkę. No pięknie. W trzynastce wysyp trzynastek. Rewelacja. No to teraz numerek 19. Trzynastki, sypcie się. Jest! Patrzcie, trzeba mówić do zdrapki. 25, 41 i 58. Tu trzynastka daje mi 2 złote. Super. A na 2 złote kontrolne to są jakie? X.
X i X. Super. Kolejna to moja ulubiona cyfra, liczba 20, numerek 20. Czy tu mi sypnie trzynastkami? 44, 42, 53, 40, 16, 48 nie ma. To idziesz do pustaków. Kolejna to numerek 7. I tutaj 29, 59, 39, matko, same dziewiątki. 31, 41 i 34, czyli numer 7, liczba 7 nieszczęśliwa. No to teraz 8. 46 jest trzynastka. Bardzo fajna premierka. A tak się nie nastawiałam, bo te zdrapki po 2 złote to wiecie. Pod trzynastką i ja cię dycha w numerze 8. Premiera na plusie. Kontrolne L i L. I tu jeszcze jedno L O. Patrzcie, no po prostu cudo. Premierka maluszków, a będzie na plusie. Numerek 18. 22, 25, 56, 17 i 33. Tutaj nie ma. 16, 46, 57, 16, 54 i 45. Nie ma. I jeszcze numer 17. I tu 34, 43, 45, 52, 38, 55 i 41. Też trzynastki nie ma. A więc już robię Wam podsumowanie na 10 sztuk. Na 10 sztuk wygrały 3, ale za to jak ładnie. Na 10 sztuk, czyli wkład 20 zł. 3 wygrały, to wychodzi z matematyki, że 7 jest pustych, to już nie będę Wam pokazywała. W numerze 8 pod trzynastką jest 10 zł.
W numerze 13 jest 15 zł, to mam już 25. I w numerze 19 jest dwójeczka zwrot. No to mam 27 zł z 20. 7 zł na plusie. Jak na takiego malucha, na taką premierkę takiej małej zdrapki po 2 zł, to wydaje mi się, że jest wynik rewelacja, bo ja tu się nastawiałam, że może będzie kilka zwrotów i będzie minus. Wcale bym się nie zdziwiła, bo zdrapki po 2 zł nie są aż takie hojne. A ja miałam wygraną piątego stopnia, jakby nie patrzeć. 15. <laughs> Super. W poprzednich edycjach chyba nie miałam takiego wyniku. Raczej chyba nie. Zresztą te po 2 zł rzadko drapię, ale nie pamiętam piętnastki. Także super. Wszystkim życzę udanej premierki, wysokich wygranych. Wydrapujcie jak najwięcej trzynastek. Życzę udanego, fajnego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!